Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Ja już jestem przygotowana, zaraz śmigam do pracy. Wybieram sobie jeszcze moją biżuterię, a wiecie, że jej troszkę mam. Ostatnio Wam w jakimś vlogu pokazywałam, więc no, lubię ten proces. I wracam znów do mojego pierścionka z Yes i kolejny pierścionek z Yes, także dzisiaj będę pani Jesowa. I jeszcze dla całości pokazuję Wam te perfumy Jean Arte. Bodajże tak się wymawia, nie wiem. W każdym razie są przepiękne, są takie lekko landrynkowe, ale z zadziorem, troszkę pieprzne, troszkę orientalne, ciężkie, takie. Zresztą, chcecie dowiedzieć się, jak dokładnie pachną, jest u mnie na kanale film, w którym mówię o wszystkich zapachach, które mam akurat tej marki. I tyle. Także moi drodzy, dzisiaj się będzie sporo działo. A właśnie, jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć. Ostatnio dostałam bardzo, ale to bardzo ciekawy komentarz i bardzo dziękuję Tobie, kochana. Zaraz powiem, chyba Alexa 190, tak Twój nick się nazywa, ale zaraz Wam powiem dokładnie. Kurczę, wiecie co? Tak, dokładnie znalazłam. Alexa 190. Kochana, całuję Cię mocno, przytulam Cię mocno. Bardzo dziękuję, że podzieliłaś się swoją opinią na temat moich polecajek odnośnie probiotyków. Napisałaś, że używasz już ponad pół roku i jesteś bardzo, ale to bardzo z tego zadowolona, więc cieszę się ogromnie. Jak widzicie, staram się naprawdę robić rzeczy, które mogą Wam pomóc. Wszystkie rzeczy, które polecam, o których Wam mówię, że są świetne, naprawdę przetestowałam na sobie. To są rzeczy sprawdzone, to są rzeczy, pod którymi ja bym się podpisała. Teraz właśnie Aleksa mi napisała, że również z mojego polecenia kupiłaś sobie hydrolight i będziesz sobie go używała. Testuj, testuj, czekam na informację zwrotną, daj mi koniecznie znak, czy ta suplementacja również przypadnie Tobie do gustu i pokażę Wam jeszcze te dwa produkty, o których mowa. Tak, dla przypomnienia, bądź też dla nowych osób. Probiotyki to są te Svensona, o których zawsze Wam mówię i polecam, i polecałam, i polecać będę, bo są po prostu świetne. I ten drugi produkt to jest hydrolight. To są tabletki dla osób, które niestety, ale zatrzymują w organizmie wodę po prostu. Ja niestety mam coś takiego, że przed okresem Zatrzymuje. Moje ciało lubi zatrzymywać wodę, nie wiem po co, nie wiem czemu ma to służyć, ale tak, jakiś czas temu odstawiłam te tabletki i zauważyłam różnicę. W związku z czym wracam i powiem Wam, że to był błąd. To był błąd, że je odstawiłam, bo widzę, jak moje ciało teraz zaczyna się zmieniać. A dziś jest ten czas, gdzie, no właśnie, gdzie mój organizm postanowił troszkę tej wody zatrzymać, więc no. Hydrolight wjechał i powiem Wam, że czuję się znacznie lepiej. Co prawda wzięłam go za późno, ale nic to, nadrobimy, będzie w porządku. Dobrze, kochani, tyle w kwestii wstępu. Ja uciekam, życzę Wam miłego oglądania. Widzimy się dosłownie za chwilkę.
Zobaczcie te składniki. Tutaj mam 3 jajka, one już są gotowane na twardo. Mała cebulka. Znalazłam jeszcze w szafce u mnie takie szprotki, sardynki, nie wiem, to są chyba sardynki w oleju. Więc pomyślałam sobie, że ja je po prostu wykorzystam. Tu mam resztkę mojego sera, tego wiecie, z wędzonego. I tak sobie myślę, że czas najwyższy na jakąś fajną pastę do chleba, więc ja to wszystko razem zmiksuję. Cebulkę na samym końcu pokroję w bardzo drobną kosteczkę, natomiast te wszystkie składniki poza cebulą trzeba będzie porządnie, porządnie na gładki taki kremik zmiksować. Także biorę się zaraz do pracy. Dobrze, mam już wszystko, tutaj wrzuciłam i dałam tak, dałam majonez oczywiście, dałam tym razem musztardę czeską, ona jest troszkę słodsza. I żeby też jeszcze tak bardziej zakwasić tą pastę, to dałam przyprawę do kurczaka, ona też jest taka lekko słodka, żeby wiecie, nie dodawać już miodu, innych tam słodkich rzeczy. Więc zaraz wszystko po prostu zmiksuję, a na samym końcu jeszcze pokroję tą cebulkę. Zresztą zobaczę, czy ją w ogóle wkroję. Najpierw muszę spróbować, czy to będzie zjadliwe. Wyszła przepyszna, ale dołożyłam jeszcze taki porządny chlust octu jabłkowego i wiecie, co znalazłam? Znalazłam taką przyprawę curry, którą kupiłam w Biedronce, jak możecie zobaczyć, i też dałam jej sporo i ona ma taki fajny żółty kolor i stwierdziłam, że póki co cebulki na razie nie będę dodawała. Zostawię to, żeby to się troszeczkę przygryzło.
Jak będzie za mało octu, to jeszcze dołożę, bo powiem Wam, że ja wolę te takie pasty rybne bardziej w takim tonie kwaśnym. Nie wiem jak Wy. A nie chcę dokładać musztardy, bo ona jest po prostu słodka. Więc ta pasta zamiast być jeszcze bardziej kwaśna, to będzie jeszcze bardziej słodka, a nie na takim efekcie mi przecież zależy. Dobrze, ale mimo wszystko powiem Wam, że inspirację możecie łapać. Róbcie, jak macie jakieś takie resztki, to jak najbardziej wykorzystujcie. No bo zobaczcie, sporo po tego mi wyszło, powiem Wam. A jak widzieliście, były tylko 3 jajka, 2 puszki rybek, no i co? No i troszeczkę twarogu. Od co? Ale wyszło przepyszne. A ja znów cuduję, powiem Wam, że tutaj mam przepis, na razie go Wam nie podaję, bo będę go robiła pierwszy raz i to jest przepis na chleb. Więc jeżeli on wyjdzie, to myślę, że z całą pewnością tym przepisem się z Wami podzielę. Póki co zobaczymy, co z tego wyjdzie. No nie wiem. Dobra, muszę to porządnie wymieszać, wkładam później do piekarnika. No i jak wyjmę, to na pewno Wam to nagram, oczywiście, że tak. I tak jak powiedziałam, jeżeli będzie przepyszny, to w jakimś vlogu na pewno on się pojawi. Jest i chleb, tylko że niestety go trochę <laughs> przetrzymałam w piekarniku za bardzo, no ale nic to. Zobaczcie, w każdym razie wyszedł piękny. Za chwileczkę sobie robię kanapeczkę do pracy. No, ale powiem Wam, że jest spoko. I myślę, że w jakimś vlogu Wam dokładnie pokażę ten przepis. A dziś na kolację znalazłam taki makaron z czarnej fasoli. Mam sos śmietanowo-porowy, więc będę sobie akurat podgrzewała. A tutaj Wam pokażę, tak wygląda ten makaron. Jest białkowy. <clears throat> Jak możecie zobaczyć, z czarnej fasoli. Wege. Ja go chyba kupiłam, wiecie co, przez internet bodajże, chyba tak. Nie wiem jaki jest, nigdy go nie miałam, spróbuję, na pewno Wam dam informację zwrotną, ale myślę, że tak samo jak taki kiedyś zrobiłam z marchewki, też był przepyszny i myślę, że chyba w takie bym bardziej szła te makarony. No ale w każdym razie robiłam ostatnio przecież porządki w szafach, Kilka właśnie takich różnych dziwnych rzeczy znalazłam, więc czas najwyższy na to, żeby zacząć je wykorzystywać. I voilà, danie gotowe, zaraz się biorę za jedzenie. Spróbowałam troszeczkę, żeby zobaczyć, czy jest w miarę miękki i powiem Wam, że jest taki średni. No ale nic, najważniejsze, że ma dużo białka w sobie, a teraz akurat na kolację będzie idealny. Dobrze, biorę swoją kolację, biorę się za montaż. Nie wiem, czy jeszcze się dzisiaj do Was odezwę, jak nie, to najwyżej jutro. Tradycyjnie, jeżeli coś jecie, ja Wam również życzę smacznego.
Moi drodzy, przychodzę się do Was pożegnać. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną w kolejnym odcinku. Zobaczcie, po tej zmianie czasu jakoś nie mogę się, wiecie, przestawić. Cały czas myślę o tym, żeby jak najszybciej ta wiosna przyszła. Oczywiście bardzo czekam na lato. Powiem Wam tak, ja oczywiście czekam na lato. Wiem, że wiosna też musi przyjść, ona też ma swoje prawa i dobrze, niech będzie, niech ta kolejność będzie zachowana jak najbardziej. Natomiast, moi drodzy, tak już jakby odbiegając od pór roku, chciałam Wam tylko powiedzieć, że cieszę się, że mogłam już zacząć, wiecie, te wszystkie porządki takie wiosenne, czysto wiosenne już porobić, bo moje mieszkanko naprawdę nabrało zupełnie, zupełnie innego klimatu i wyglądu. A i ktoś też mnie pytał o to, co robię na święta, jakie potrawy będę robiła. Wiecie co, ja akurat przed świętami, blisko przed świętami będę wracała z domu rodzinnego, bo tam muszę załatwić jedną sprawę. Po drugie, nie wiem jeszcze, jak będę pracowała w tej drugiej pracy. Tak czy inaczej, na te święta nie będę naprawdę nie wiadomo co przygotowywała. Mam ochotę na jedną babkę, więc może babkę sobie upiekę. Jeżeli chodzi o jakieś takie dania, potrawy, to powiem Wam, że chyba nic nie będę takiego szczególnego robiła. Może jakieś jajka faszerowane, nie wiem. Powiem Wam szczerze, jeszcze o tym nie myślałam. Wiem, że już czas najwyższy, ale muszę Wam się przyznać, że jakoś do tych świąt chciałam się przygotować nie w formie jedzeniowej, a bardziej w formie duchowej. Nie wiem, czy to tak mogę określić. Po prostu chcę jakby bardziej tak cieleśnie, umysłowo się do tego święta przygotować. Dobra, kochani, na ten moment kończę. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. To, co zawsze Wam mówię, zostawiajcie ślad po sobie w postaci komentarza, bo dla nas, twórców, ważna jest interakcja Was, naszych kochanych widzów, pod każdym naszym filmem. Dobra, tyle. Buziaczki i co? Do następnego. Ciao!